Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. Zaczyna się robić chłodno, sporo z Was, mnóstwo w zasadzie z Was zaczyna do nas dzwonić, pytać, pisać maile. Panie Robercie, czy też chłopaki, jak tam odczytać kod produkcji z mojego akumulatora? Jak zaczynamy dopytywać, no czemu sprzedawca Ci nie udzielił tych informacji, no to słyszymy, że sprzedawca nie wiedział, bardzo często też używać takich epitetów, że a to głąb, nieuk i tak dalej. Nie, to nie jest tak. Tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że raczej kłopot ma kupujący, tak na dobrą sprawę, bo jeżeli ja, nie znając się na akumulatorach, załóżmy, żebym się nie znał, poszedłbym kupić, ale wiedziałbym, że jest na YouTubie taki kanał Mister Akumulatora i gość mówi, że ważne jest, aby kupić w miarę świeży akumulator, jeżeli akumulator nie ma daty produkcji mniejszej niż rok, czyli powiedzmy do tego roku, tak jak to powtarza ten Mister Akumulator, że można bezpiecznie kupować, to poprosiłbym o sprawdzenie parametrów elektrycznych tego akumulatora. Jeżeli gość by mi powiedział, że on nie umie odczytać daty produkcji tego akumulatora, to słuchajcie, ja bym się odwrócił na pięcie i po prostu poszedłbym zupełnie w inne miejsce. Albo kupiłbym w tym miejscu, gdzie sprzedawca jest mi w stanie udzielić wszystkich niezbędnych informacji, które mnie interesują. Nie mówię o tym, że sprzedawca musi mieć na przykład taki super turbo kocur tester, który sprawdzi alternator, rozrusznik, akumulator, całe środowisko. Fajnie by było, żeby sprzedawca akumulatorów miał minimum taką opornicę, to jest Lewanda A600, ale multimetr, który sprawdzi stan napięcia, stan naładowania akumulatora, też byłby w miarę fajny, bo nie wszędzie są sklepy, które są specjalistyczne, jeżeli chodzi o akumulatory, chociaż tych sklepów specjalistów jest mnóstwo, no ale no, na miłość boską, jeżeli pytacie o datę produkcji, a sprzedawca mówi, że nie umie jej odczytać, no to zastanówcie się, czy jesteście we właściwym miejscu. Wielu z Was ma taką kompetencję, że zapoznała się z tym, wiedzą, gdzie to znaleźć. Na moim kanale Mister Akumulator jest informacji dość sporo, jak odczytać te najpopularniejsze daty produkcji w tych takich w miarę popularnych produktach na polskim rynku. A jeśli tam nie znajdziecie tej informacji, no to jest forum pasjonatów na Facebooku, gdzieś, gdzie na pewno znajdzie się któryś ze sprzedawców, któryś z kompetentnych tutaj naszych serdecznych przyjaciół, który będzie wiedział, jak Wam pomóc, jak udzielić odpowiedzi, jak rozwiązać wasze wątpliwości. Ale pamiętajcie, no, jeżeli zadajecie pytania sprzedawcy, jaka jest data produkcji akumulatora, który chce u Ciebie kupić, a on Wam mówi, że nie umie tego odczytać, to zastanówcie się, czy jesteście we właściwym miejscu, a jeżeli wiecie, że jesteście w niewłaściwym miejscu, to jest świetny moment, żeby stamtąd odejść w podskokach. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina, trzymajcie się, cześć.